Jesteśmy na wernisażu e, Moda na sztukę. E, jak Pani ocenia ogólnie to wydarzenie?
No bardzo przyjemnie, cieszę się, że przyszłam, bo pani Krystyna zaprasza mnie często na wernisaże i nie zawsze mam czas przyjść. Dziś jestem z moją przyjaciółką z Los Angeles, która przyleciała, zresztą projektantka mody, która odniosła tam duży sukces. Przyjechałyśmy obie i bardzo nam się podoba sama formuła tego wydarzenia. Bardzo było miło i cieszę się, że jest dalsza część taka kuluarowa w tym pięknym miejscu. I jeszcze obejrzę dokładnie wszystkie prace, bo jeszcze nie miałam okazji.
E, a czym dla Pani jest ogólnie sztuka, e, malarstwo? Czy właśnie Pani ogólnie się interesuje całą, powiedzmy, sztuką, czy tam e, malarstwem, filmem, czy bardziej właśnie e, jakieś konkretne dziedziny sztuki?
Zdecydowanie historia sztuki zawsze była moją pasją od czasów studenckich, kiedy studiując chodziłam również na zajęcia z historii sztuki na Uniwersytecie Warszawskim jako wolny słuchacz. No i raczej interesuje mnie malarstwo dawne, ale oczywiście nie tylko. Bardzo jestem zainteresowana sztuką w ogóle całe życie, więc z przyjemnością na takie wernisaże chodzę.
E, przechodząc do sztuki filmowej, jakie są teraz Pani najbliższe plany e, zawodowe?
No powiedziałabym, że teraz jest ten czas urlopowy, więc ja bardzo dużo jeżdżę z orkiestrą Impressione pani Mileny Lange. To są piękne projekty różne i muzyka filmowa, i muzyka taka bardziej popularna, i e, związana z twórczością zespołu Queen, e, i filmów o Jamesie Bondzie. Także to są rzeczywiście wielkie, piękne amfiteatry w całej Polsce. I właśnie teraz jedziemy z kolei na dziedziniec zamku w Sandomierzu w najbliższych dniach. Także dużo jest tego typu wyjazdów i moje występy, aczkolwiek, tak jak mówię, czas urlopowy jest oczywiście przerwa i w serialu Klan, w którym gram, oczywiście jest przerwa, która już się skończyła, już od tego tygodnia mam dalsze zdjęcia, ale nie jest to urlop w teatrach, trzech teatrach amatorskich, które prowadzę, więc od razu we wrześniu po wakacjach nie traciliśmy czasu i czekają mnie aż trzy premiery.
Czy może Pani zdradzić, jakie są e, premiery?
Jedna to będzie Chory z urojenia Moliera. To jest bardzo już znany amatorski, ale znakomity jak profesjonalny Teatr Karta w Karczewie. Drugi to jest Teatr Pasjonaci i to będzie y, mój scenariusz z piosenkami pod tytułem Warszawa da się lubić. I również, ponieważ nawiązałam Kontakt i współpracę z Urzędem Marszałkowskim Województwa Mazowieckiego w związku z przypadającą pięćdziesiątą rocznicą ogólnopolskiego ruchu U T W w Polsce. Więc będą wielkie obchody i przygotowuję też z teatrem na S G H bardzo, myślę, ładny, ale stricte poetycki występ Sen o Warszawie. Także dużo związanych z Warszawą i Mazowszem też projektów.
Super, bardzo dziękuję za rozmowę i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, dziękuję.